Dębica zaśpiewa dla papieża. Wyjątkowy koncert z okazji 100. rocznicy urodzin Jana Pawła II już w najbliższą niedzielę 17 maja. Gdzie? W internecie. To będzie wyjątkowe wydarzenie. Transmisja na żywo rozpocznie się o godzinie 19 na miejskim kanale na Facebooku.
Szanowni Państwo, bardzo serdecznie zapraszamy na niedzielny koncert Dębica śpiewa dla Papieża z okazji 100. rocznicy urodzin świętego Jana Pawła II. W tym koncercie, szczególnym koncercie, wystąpią zarówno lokalni dębiccy artyści, jak również znani artyści z całego kraju. Serdecznie zapraszamy.
Dla Ojca Świętego zaśpiewają m.in. Eleni, Mateusz Mijal, Marcin Styczeń, niemaGOtu, Siostry Służebniczki Dębickie, MARANA-THA, Chór z Zawiercia, Kapela Ciupaga, Państwowa Szkoła Muzyczna w Dębicy, Kinga Kutrzuba, Promyczki Dobra, Schola Serduszka, Grupa SAFO i inni. Na wyjątkowy koncert Dębica śpiewa dla papieża zapraszają Miasto Dębica, Parafia pod wezwaniem Świętej Jadwigi oraz Miejski Ośrodek Kultury w Dębicy. Przeżyjmy wspólnie muzycznie 100-lecie urodzin Karola Wojtyły.